W pewnym sensie ten jeden, jedyny egzamin zadecyduje o całej waszej przyszłości.
Ty byś nie chciał robić w życiu czegoś, co cię jara?
Na przykład?
Możemy polecieć do każdego zakątka w calutkiej galaktyce. Możemy przeżyć prawdziwą przygodę zamiast udawanej. Znalazłem w lesie coś ekstra.
Co jest w środku?
Chyba zaginiona świątynia Jedi. Halo?
Tylko patrzcie pod nogi. Już po nas! Zgubiliśmy się.
To niebezpieczne miejsce. Nikomu nie ufaj.
Ty jesteś Jedi.